Proszę Państwa, mam y, zaszczyt otworzyć kolejną wystawę, w tym, y, pierwszą w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, w nowej aranżacji Galerii Pod Plafonem y, Dolnośląskiej Biblioteki Publicznej. Witam bardzo Państwa serdecznie w imieniu swojej oraz dyrekcji biblioteki. Dzisiaj witamy y, z malarstwem artystów y, rodzinę panią Ewę i pana Artura. Pan Artur swoje prace prezentuje na ścianach wiszące. Pani Ewy prace będą tutaj na stelażach stojące. Zaraz będziemy o nich szerzej mogli sobie opowiedzieć i w kuluarach jeszcze precyzyjniej z autorami porozmawiać. Proszę Państwa, ale nasi autorzy to przede wszystkim są bardzo ważni twórcy malarstwa, nauki malarstwa i pedagogiki szkolnej we Wrocławiu. Pani jest dyrektorem Społecznej Liceum Plastyczne ALA we Wrocławiu, na Robotniczej, a y, mąż jest nauczycielem, zresztą tak jak i pani jest również nauczycielem.
Tak, we Wrocławiu na Robotniczej.
Naturalnie Państwo skończyli Akademię Sztuk Pięknych we Wrocławiu, więc są też absolwentami naszej y, Akademii Wrocławskiej. I proszę Państwa, o malarstwie dwa słowa, bo tutaj może zacznę od malarstwa pana Artura, które ewidentnie jak ja na te malarstwo się patrzę, to po pierwsze jak spojrzałem na te obrazy, to od razu mi one spasowały się z tą naszą, w cudzysłowie nazwę to dzisiaj, dżunglą, którą tworzymy tu w bibliotece jako strefę wejścia, ale myślę, że ta dżungla będzie wszystkich czytelników zachwycać różnymi walorami, ale prace pana Artura właśnie tą zielenią, tą głębią tych przejść tonacyjnych całkowicie wspaniale uzupełniają naszą stylizację, którą tutaj powoli budujemy dla czytelników. Również te prace, które są pracami odbić impresji, widzianych błysków, refleksów wodnych i właściwie tego, co widzimy w odbiciu wodnym, te obrazy wyjątkowo zwracają uwagę i dla mnie tak trochę przypominają od razu wystawę Moneta w Paryżu. Są to prace ekspresyjne, ale też ten naturalizm tutaj wychodzi z tych prac, powiedzmy, na zasadzie właśnie przedstawienia rzeczywistości, czyli jest obrazowanie plastyczne tego, co widzimy. Natomiast pani Ewa, która idealnie się komponuje kolorystycznie i uzupełnia swoimi pracami tutaj na stelażach postawionymi kolorystycznie również tą całą kompozycję naszej przestrzeni dzisiaj galerii, ale jakże odmiennie te prace ekspresyjnie, abstrakcyjnie wypowiedzi swojej są dla każdego z nas indywidualnym odbiorem.
który każdy z nas musi indywidualnie poczuć, bo tutaj już nie mówimy o percepcji rzeczywistego odzwierciedlenia, ale to są emocje. To są emocje, które zresztą chyba, jak autorka to powiedziała, skoro to jest odzwierciedlenie od tych lekcji, które wykłada, czyli tej rzeźby ceramiki, to tutaj w tym malarstwie aż widać to odbicie, że może trochę odstawmy jakiś jeden moment i zróbmy coś, co będzie dla nas bardziej ekspresyjne. Myślę, że autorzy mają bardzo dużo do powiedzenia o swoich pracach, o swojej drodze twórczej i jak bardzo chcą tą pracą inspirować, uczyć, pokazywać, bo przede wszystkim w tym wszystkim jest warsztat, żeby uczniowie poprzez warsztat umieli dojść do tego efektu, który jest indywidualnym efektem zawsze twórczym, a do tego efektu dochodzimy latami i ciągle go budujemy i za każdym razem ciągle mamy niedosyt tego, co tworzymy i chcemy jeszcze następne. Bardzo dziękuję za tak liczne i miłe przybycie. Oddaję głos autorom.
Bardzo serdecznie witam wszystkich. Malarstwo jest dla mnie czymś z, od zawsze bardzo bliskim, natomiast no, rzeczywiście, jeśli się zajmowałam nim od czasów studiów, bo to grafika jest moim, projektowanie graficzne i grafika jest moim, była moim kierunkiem, no i również rzeźbą się zajmowałam, jest zawsze dla mnie taką, było dla mnie zawsze taką trochę tajemnicą. Jak oglądałam pracę Artura, który tworzy całe życie właściwie, maluje, to tak sobie myślałam, że to dla mnie jest w ogóle niedostępne. Robiłam zwykle małe szkice, no i ta wystawa była takim wyzwaniem. Te rzeczy są rzeczywiście bardzo y, takie moje, y, są abstrakcyjne, są rzeczywiście y, bardzo emocjonalne i powstały w ciągu no, bardzo krótkiego czasu niedawno. To był taki wybuch jakby moich potrzeb i emocji. Technika jest y, akrylowa, y, trochę pomagam sobie pastelami, znaczy lubię to już od czasów liceum plastycznego, lubię tą, tą, tą kredkę pastelową. No i taka praca powstaje dosyć długo i bardzo często się zmienia, to od razu Wam powiem. To są poszukiwania, które czasami mnie y, też no, bawią, dlatego że te kolory się bardzo zmieniają.
Jak te pomysły gdzieś tam kiełkowały po spacerach, po, po sesjach zdjęciowych z naszego otoczenia, jak były obrabiane, jak były szkicowane. To mnie troszeczkę ostatnio załamało, nie tak bardzo, ale dało mi do myślenia, bo zobaczyłem, jak, jaki potencjał i jaka masa pomysłów i jak ta bania się tak otworzyła i wszystko wyleciało. To mnie trochę przytłoczyło. No i zastanawiałem się nad czymś takim jak wyobraźnia, której chyba nie mam. I tak mi się wydaje, że nie mam, bo jak Bóg rozdawał wyobraźnię, to ja siedziałem pod drzewem i się gapiłem jak pies i to gapienie mi pozostało, bo wydaje mi się, że Czegoś nie rozumiem, właściwie nic nie rozumiem, ale chciałbym zrozumieć. To balansowanie na granicy abstrakcji to jest dla mnie już rozwiązany problem, że nie, nie przekroczę. Zawsze musi być ten konkret. Staram się po prostu tak kłaść farbę, żeby było coś takiego jak równowaga między treścią i formą. Żeby te plamy były plamą, plamami, układem plam i jednocześnie ta jednoczesność jest właśnie ważna, żeby to było postrzegane tak balansowanie naprzemiennie, że raz są plamy, raz jest coś rzeczywistego. Miałem powiedzieć, że tam się właśnie wychowałem i to są motywy nie takie złowione gdzieś na wycieczce, poszukiwane, tylko takie, takie najbardziej banalne. Tam, tam gdzieś się poruszałem i do tej pory się poruszam. No i staram się po prostu z tego wyciągnąć jak najwięcej.